Nie było pogusia żadnego, ani jednego. No ale teraz oponent nie ma restartu, no to może, może jeszcze ta mapa coś pokaże. Na razie widzimy łeb cygana i wóz z węglem, nie? To jest takie podsumowanie mojego szczęścia dzisiaj. Łeb cygana i wóz z węglem. Na cztery gry dwie były całkowicie, całkowicie niegrywalne mapy dwie dostałem, nie? To też taki dość mocny pech. O, ale tutaj też już widzę, że nie będzie dobrze. Popatrzcie, no. To jest kolejny nieprzyjemny blok. Typowy kapiszon. Dobra, wariaty. Troszeczkę szczęścia. Troszeczkę szczęścia. Byle nie jakiś kasztan y, z gryfami, nie? Nie chcę dostać Riona, ani tego z gryfami. I to już, już będzie dobry początek. Dawaj Nekro. Dawaj Nekro. Smato. Dawaj Nekro. Smato. Nekro, Nekro. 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 Dawaj. Dawaj. I... I... Widomina! To! To, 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 to. Dobra, chcę sprawdzić, czy to wyjdzie, nie? Generalnie.
Hello there.
Sporo tego dziadostwa wyjebało.
Why are we still here? Just to suffer?
Hello there.
Kurwa, przyciski wyjebało. Jebane przyciski. Gdzie jest delete? Ej, nie mam delete'a. Halo! Delete! No i chuj, nie mam delete'a. Patrzcie na to, kurwa. A to będzie działać, jak kliknę to... Dobra, będzie działać. Czekaj, bo mi się hirki zminimalizowały. Ojoj!
<laughs> No, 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 no. <laughs>
No kurwa, nie trafiłem! Jezu! Nienawidzę tej gry! Gdzie ten elf polazł? Gdzie ty polazłeś tym elfem? No gdzie on polazł? Kurwa! Jezus, jakie zoo! No, poszedł se tym elfem, nie? Kolejne drzewo, dziesiąte. Dziesiąte drzewo jest. Książki nie mamy, więc chuj w ten wisdom. O kurwa! Dobrze. Co to kurwa za mapa jest?
Jestem blue, ja pierdolę. Matko boska, dwójka! Co to jest za mapa? Czy wy to widzicie? Co tu się dzieje? Przecież to jest jakiś pogrom, nie? Nie, nie, jeszcze to będzie animator. Ja pierdolę! Wiecie co? Ja muszę to sprawdzić. O kurwa! Co to jest za mapa? Ja pierdolę! Co to kurwa jest? Animator, ziemia, wisdom, trzysta szkieletów. Co to kurwa jest? Ja pierdolę. Antymoral. O kurwa. Przecież to jest kurwa jakaś zbrodnia, ty. Na breaku są feniksy, ale ja te feniksy mam między nogami teraz. Wait. Jest czerwony. Jest przeciwnik, kurwa. I cyk, zajebiemy mu topkę. Dwójeczka, cyk.
Jego najlepsza jednostka to burzak. Ale ma silniejszą armię. Wow! Ebe, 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 ebe! Wow! Nie! Nie! Znalazłem Sherwood! Ja się bałem, że będzie miał sześćset szkieletów i animator, nie? Ale to już mnie trochę uspokoił, nie? Au! O! Wiwerny? Cyklopy? Anioły? Eee! Co tu się dzieje? Dobra, chuj, tak muszę otworzyć tak. O kurwa! Ebe, ebe! U, tu, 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 tu. I kulturalnie można, nie trzeba zawsze walić białej wódki, jak ham. Kurwo, ja pierdolę! Co? Co, ile?
Slewins. sto pięćdziesiąt złotych. Ten znowu pije kappa.
Dobra, mamy cycę, mamy tu wszystko, nie? Pół tysiąca, pół tysiąca bydlaków. Dobra, pytanie, czy my sobie poradzimy z ifrytami, nie? Samymi. Dwudziestoma trzema wampami. Staty osiem, dobra, ja to robię, ja to robię raczej bezproblemowo.
Whoops.
Kurwa, nie, nie, nie! Andrzej! O ja pierdolę! Misklik! Złoty zleje zwykłego.